Nienawidzę tej gry, czemu ja chciałem w nią grać, nie wiem co zrobić.
Nie wiem.
Nie ma żadnego w ogóle wyjaśnienia, co dalej trzeba zrobić.
Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation.
Yy, miałem ochotę zagrać w Duke'a, tak sobie napisałem na G K N Zapie. Jeden kolega zasugerował, że można by zrobić z tego stream. I pomyślałem, czemu nie? Minęło już tyle lat od początku tej gry i ona była tak przez wszystkich gnojona, że możemy po latach wrócić sobie na chwilę i zobaczyć, co tam z nią się dzieje.
Uh, no, what am I doing?
Patrzcie, bo to jest najważniejsza rzecz w tej grze i musicie to zobaczyć, moi drodzy. Widzicie, tam pływa kupa, nie? I teraz uwaga, uwaga.
What the fuck?
Whee! Fajnie, nie?
No tak, czyli to jest taka gra.
Uh, no, what am I doing?
No.
Dlatego Prez tak rzadko streamuje. <laughs>
<laughs>
Którego roku to jest gra?
Nie wiem, musisz sprawdzić, ale ostatni raz jak w nią grałem na Steamie to był dwa tysiące dwunasty.
W każdym razie ja chciałem zapytać się czatu. Kto z czatu wie? Oczywiście kto już widział to na moim Twitterze, to proszę nie oszukiwać.
Poczekaj, Piotruś, ale teraz będziemy srali kosmicie do głowy, więc wiesz.
Okej.
To jest bardzo ważny moment.
Okay. Teraz już... No dobra, nieważne.
A nie, przepraszam, będziemy go chyba bić po jajach. Nie? Nic z tych rzeczy? Bez sensu.
W pierwszym Duke'u mu się srało do głowy.
It's good.
Ja mam teraz takie tak nawiązanie do czata, bo tak jak mieliśmy srać mu do głowy czy bić po jajach, tak pan Randy Pitchford robi swoim pracownikom i Marcin pyta, czy zagramy w Borderlands dwa na V R-a. <laughs>
<laughs> Zobacz, jaki Duke ma w ogóle kontroler z
Nie zagramy.
Fun.
literkami Duke.
Was it good for you, baby?
A tutaj taka scena... Hmm.
Mały telewizor ma strasznie.
What about the game, Duke? Was it any good?
Zobacz, że jest tak daleko i taki mały ten telewizor się wydaje.
Yeah, but after twelve fucking years, it should be.
On ma dobry wzrok, bo to jest Duke Nukem.
E, to.
Well,
A co to są za panie?
I don't know.
To są y, bliźniaczki jakieś tam, które są znanymi piosenkarkami i które pomagały mi grać przed chwilą w grę.
It all still sounds pretty scary. I can see the ships from here. I wonder if it's the same aliens you had to fight twelve years ago.
Sam widziałeś. Siedziały na podłodze blisko mojego fotela, rozumiesz?
<laughs> Of course they are, silly.
I ja grałem, a one mi mówiły, co mam
Znaczy, czyli kody podawały.
Why do you think they came back?
robić.
It's because Duke lives here,
Tak jak my teraz z Kulim.
Dokładnie, to jest taki stream, tylko że one są przy nim i siedziały na podłodze.
hello. But you'll protect everyone if the president is wrong about them, won't you, Duke? You sure haven't lost your touch.
Okej. Może też kiedyś takiego
<laughs>
Możemy tak spróbować kiedyś, Adrian.
streama odpalimy.
Careful out there.
Wiedziałem, że to powiesz. <laughs>
See you at the party after the show, okay?
No to ja dziękuję od razu z góry mówię, że ja się nie piszę na tego streama. Wiecie, mam wrażenie, że ta gra wyszła wtedy, kiedy bardzo popularne było przeciąganie jak najdłużej do gameplayu, że, że to wszystko, co teraz się dzieje, miało robić na tobie ogromne wrażenie. A ja mam wrażenie, że z perspektywy dzisiaj to ja już miałbym dosyć. Że odpalasz grę i zanim zaczniesz grać, to mija dwadzieścia minut tak naprawdę.
No kurczę, puśćcie mnie dalej. No wiem, że kosmici zaatakowali, ale ja mam wywiad do nagrania, no.
Uh, Duke Nukem? Yeah, my kid's a real big fan. Go on and ask him, Jimmy.
Czy to jest karzeł?
Mister Nukem, will you sign this for me?
Nie, to jest mały Kaz.
Dziecko.
To jest mały Kaz, to on... No bo ma akurat brun, te brązowe włosy i tak sobie skojarzyłem, że Kaz dlatego, dlatego Kaz nie lubi strzelanek i gardzi zachodnimi grami, bo kiedyś uwielbiał i spotkał Duke'a, wyobraźcie sobie, a Duke mu nie dał
Jak do...
Sure, kid, but I better not find this on
autografu.
Oficjalny origin story.
eBay.
Ła...
To jest ten moment, jak Kaz z Grą o Tron do Martina podszedł po podpis.
Ale młody, idź już, bo bym chciał iść dalej.
He's so cool.
Dzięki.
Yeah, I thought he'd be taller.
Pamiętacie, co mówiłem o zatrzymywaniu gameplayu z
Tak, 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 Cooldan, tak. <laughs> Oczywiście. No bez jaj, no ile ja tu jeszcze będę siedział?
<laughs> O, o.
No nie wiem, jeszcze z pół godziny co najmniej streama. To... <laughs>
<laughs> No kiedy przyleci ten statek, co zniszczy mi windę? No kurczę, no i zobacz, Cooldan, chyba masz rację, nie? Że to jest sztuczne przedłużanie gry, widzisz. Ty to jesteś jednak mądry chłopak.
No ja się znam na grach.
No nie, no już nie przesadzajmy, powiedziałem, że jesteś mądry, no że się znasz, to to już nie przeginaj, nie?
Porównaj sobie Duke Nukem Forever z e, otwarciem e, Duke'a. Pierwszego, w sensie Duke'a trzy D, nie pierwszego.
No tak.
Gdzie lądujesz na dachu i generalnie dwadzieścia, dwadzieścia kurde, dziesięć sekund po tym, jak zobaczysz ekran New Game, to już napierdzielasz do kosmitów.
Get lost, pal. The king needs his throne.
Access denied.
Co Access Denied? To jest moja chata, suko! Teraz na przykład...
O, siłka.
No, poszedłbym.
Weź tutaj na ławeczkę chwilę.
Proszę cię bardzo.
Ta klawiatura.
Kowal, asekuruj.
Not heavy enough.
Najgorzej, że ja teraz nie wiem znowu co zrobić, nie?
Looks like those alien bastards drank
Hmm.
Nie wiem, może zabij obcych, to jest gra o strzelaniu do obcych.
all my beer.
Nie wiem. Na razie to jest gra o łażeniu i oglądaniu słabych pomieszczeń.
Gdzie ja teraz idę? Tu?
Że rozwal okno.
Yy, a spróbuj skrótem.
Jakim skrótem?
Alt F cztery.
<laughs> Co za... A, dobra.
Co tu się dzieje w ogóle? Co ty włączyłeś jakiś noktowizor?
Tak, tak, to są moje okulary z noktowizją, żebym mógł widzieć, jak się masturbujesz w nocy.
A to ty tak sapiesz zawsze.
Mhm.
<laughs>
<laughs>
To już wszystko tłumaczę. To, to zapali światło następnym razem.
Tak, wiesz, i w ogóle jeszcze jest...
Teraz pytanie, który tak sapie podczas nagrania? To przez cały czas był Prez. Tak, bo Cooldan się cały czas masturbuje, więc...
Dokładnie, dokładnie, tak jest. Cała prawda całą dobę.
Wszystko jasne. Który raz to Prez przechodzisz?
Trzeci.
Jaki, ale cierpię za miliony.
Ciężko się odpowiada żarty podczas masturbacji? No, to zależy.
To jest kwestia wprawy.
W żartach i w masturbacji oczywiście.
Dokładnie, bo to się łączy skill. To jest jak w er pe gach. Jesteś dwuklasowcem. Możesz być
Mam broń!
śmieszny masturbator taki. Czy... To prawda, śmieszny masturbator to brzmi jakiś seks gadżet.
Tak.
Powiem wam, że gdybym, kurczę, miał dzisiaj oceniać tę grę, to bym już ją wyłączył, nie? Bo te wszystkie interakcje... Dostałem wreszcie karabin, zastrzeliłem dwóch typa i się okazuje, że muszę trzy energy celle znaleźć w jednym pomieszczeniu, żeby je wszystkie wsadzić i żeby pchnąć grę do przodu. No przecież to jest, kurczę, już naprawdę...
To jest zły game design. I to nie jest game design z dzisiejszej perspektywy, tylko to jest game design z perspektywy dwa tysiące jedenastego roku również.
Oczywiście, że tak.
Grzegorz, pytanie z czatu do ciebie.
Tak?
Które mięśnie najbardziej ćwiczą się w trakcie masturbacji?
Mięśnie szyi, bo musisz patrzeć na lewo i prawo, czy mama nie wejdzie do pokoju.
Szepcec. Albo czekać, aż wejdzie to.
<laughs> Ojej! Nienawidzę tej gry, czemu ja chciałem w nią grać, nie wiem co zrobić.
Nie wiem.
Nie ma żadnego w ogóle wyjaśnienia, co dalej trzeba zrobić.
Ile razy w to grałeś?
Dwa, teraz jest trzeci.
Trzy.
No wiesz, ale to było lata temu, stary, nie? I tak zobacz, jak ładnie pamiętałem samochodziki i wszystko. No ale bez jaj, no co ja mam teraz zrobić? No i znowu nie wiem, gdzie iść, no przecież to jest jakaś paranoja, nie? Więcej nie, nie robię streamów, bo siara.
Ja wiem, co ty byś mógł.
O, o, teraz można. Kończymy, moi drodzy, dzisiejszy stream. Przepraszam wszystkich za to, że musieliście to oglądać. Dziękuję moim kolegom. I
Nie ma sprawy.
I nam też.
następnym razem będziemy mieli jeszcze gorsze gry, obiecuję.
You guys suck.